Czasu i drużyna gości zdobywa wyrównującą bramkę. Niesamowite. Śląsk Wrocław, Stal Mielec 1-1. 1, mimo że Lechia strzela gola, nie został uznany, ale cały czas Jagiellonia wygrywa. Czekamy jeszcze na wynik Białymstoku, kiedy sędzia po raz ostatni zagwizdże. Piast też dobiega.
Uważam, że drużyna zagrała jeden z najlepszych meczów dotychczasowych. Tym bardziej, że grała przeciwnikiem, który jest jednym z tych topowych drużyn w naszej lidze. Zresztą wszystkie mecze dotychczasowe, w tych 7 meczach, które prowadziłem, wszystkie drużyny były właściwie topowe. Ale o ile w pierwszej połowie Śląsk miał przewagę, strzelił na piękną bramkę, to w drugiej połowie uważam, że ku wszystkim i mojemu zaskoczeniu, że byliśmy jakby drużyną górującą. To, że bramka wcześniej nie padła, to zabrakło nam trochę szczęścia, ale wydaje mi się, że zasłużyliśmy na ten remis i na tą bramkę. Gratuluję Śląskowi Wrocław, bo chyba gra w pucharach, że będzie grał w pucharach, na pewno będziemy im kibicować. Uważam tą drużynę za bardzo dobrą.
Są już piłkarze gości.
Przede wszystkim gratuluję Stali, bo zapracowała na ten remis i zagrała znakomite drugie 45 minut. W drugiej części meczu pozwoliliśmy Stali na zbyt wiele. Przegrywaliśmy za dużo pojedynków, byliśmy zbyt pasywni. Przy bramce odsłoniliśmy zbyt duże przestrzenie i straciliśmy gola. Zabrakło nam właśnie tych konkretów, o których tutaj mówiłem, do skoku i nad tym należy pracować, aby mieć większą kontrolę w czasie meczu.
W trudnych momentach nie odmawiałem klubowi swoją pracą i akurat klub, drużyna znalazła się w trudnej sytuacji. Wiadomo, że była na ostatnim miejscu. Jestem szczęśliwy i gratuluję przede wszystkim piłkarzom, że z meczu na mecz, z treningu na trening, z tygodnia na tydzień <clears throat> stawali się coraz lepszą drużyną. Dzisiaj chyba był finał tego wszystkiego.
Z cierpliwością czekamy na pierwszy gwizdek. Raz jeszcze przypominam, wszystkie dzisiejsze mecze ostatniej 30. kolejki muszą rozpocząć się o tej samej porze. To jest tak zwana multiliga.
W czasie meczu. Mogliśmy ten mecz zabić w cudzysłowie wcześniej, bo mieliśmy znakomite sytuacje. W pierwszej części meczu zabrakło przede wszystkim decyzji oddania strzału. Miał taką sytuację Szymon Lewkot, miał Waldek Sobota. Trzeba strzelać w takich sytuacjach, nie można szukać na siłę podań. I ta informacja na pewno do zawodników zostanie przekazana, już została przekazana w przerwie. No i te kontrataki, które mieliśmy, zbyt wolno i niedokładnie rozgrywaliśmy w końcowej fazie. Ale
6 tygodni, szczególnie ten pierwszy okres był ciężki, ponieważ drużyna była mocno przybita mentalnie. Ja to wspominałem w wielu wywiadach. Bardzo dobrze była przygotowana pod kątem fizycznym i techniczno-taktycznym. Mam wspaniałych asystentów, którzy w jakiś sposób przygotowywali tą drużynę do każdego meczu. Ja się skupiałem przede wszystkim na jednym, żeby ich podnieść mentalnie i żeby z meczu na mecz sprawiała im radość gra w piłkę i pokazali to w tym siódmym meczu, że rzeczywiście mają dużą satysfakcję z tego miejsca. Jeszcze raz im gratuluję za to.
Strata bramki przez Śląsk w ostatnich minutach sprawiła, że zrobiło się gorąco. W tym samym czasie Lechia także strzeliła bramkę, ale po chwili ją anulowano. Były to stresujące minuty dla pana?
Nie powiem, żeby to były stresujące minuty. No w sporcie tak jest, no trochę rozrywki, trochę takiej sytuacji podbramkowej ma być dla kibiców. Wiadomo, że nie po raz pierwszy w takiej sytuacji jestem, zdobywając Mistrzostwo Polski w 2017 roku, kiedy odrabialiśmy 12 punktów straty, obejmując zespół do lidera. W ostatniej kolejce czekaliśmy kilka minut na wynik innego spotkania i to nam dało Mistrzostwo Polski. Po latach się nie pamięta tego, w jaki sposób to miało miejsce. I na pewno wielkie gratulacje dla zawodników, bo byli zdeterminowani. Od 22 marca widziałem zespół głodny, widziałem zespół chętny do pracy, widziałem zespół ambitny i to jest najistotniejsze. Oczywiście my jako ambitni ludzie czujemy ogromny niedosyt po dzisiejszym spotkaniu i to trzeba powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, bo chcemy takie spotkania wygrywać i mamy takie spotkania wygrywać. To, co też powiedziałem wcześniej, gratulacje dla Stali, bo w drugiej połowie zagrała świetnie. Natomiast cieszymy się, że zagramy w europejskich pucharach.
Zatem grać będziemy w europejskich pucharach.
Stal zdobyła we Wrocławiu jeden punkt, strzelając bramkę na sam koniec spotkania. Myślał pan o tym, co w tym czasie dzieje się w meczu Legia Podbeskidzie?
Nie, nie myślałem. Zresztą na moją prośbę nikt z ekipy przyjeżdżającej nie miał komórek przy sobie, nie interesował nas mecz Legia Podbeskidzie. Myśmy patrzyli na siebie, żeby zagrać dobry mecz, żeby zagrać skutecznie. Zresztą mamy dla kogo grać. Przyjechało mnóstwo kibiców autokarami, przyjechali kibice swoimi samochodami. Ja dedykuję ten remis dla całej społeczności mieleckiej.
Znaczy na pewno bardzo dużo emocji. Początek był bardzo nerwowy w naszym wykonaniu. Wiedzieliśmy bardzo dobrze, zdawaliśmy sobie sprawę z tego, jaką stawkę gramy. I jak mówię, bardzo dziękuję tutaj chłopakom naprawdę za wolę walki, za to, że wyszli i oddali serducha, oddali naprawdę bardzo dużo energii. Tak jak powiedziałem w zeszłym tygodniu. W zeszłym tygodniu to był dobry prognostyk przed tym meczem i podtrzymuję te słowa, bo był to dobry prognostyk, bo ten zespół zaczął funkcjonować naprawdę jako monolit.
Pierwsze słowo, które mi się nasuwa, to rozczarowanie, bo to jest to, co wszyscy czujemy. Ja przede wszystkim rozczarowanie tym, co pokazaliśmy w drugiej połowie. Niestety nie stanęliśmy na wysokości zadania, mimo tego, że to był jeden z niewielu meczów w sezonie, w którym rozpoczęliśmy dobrze, a nawet bardzo dobrze bym powiedział, w którym to my mieliśmy inicjatywę, w którym to my dominowaliśmy i wystarczyło z odpowiednio chłodną głową, z odpowiednim spokojem kontynuować tą dobrą grę, którą prezentowaliśmy od pierwszego gwizdka. Natomiast gdzieś zaczęła szwankować nasza gra, gdzieś zaczęła szwankować nasza głowa i niestety nie potrafiłem pomóc drużynie na tyle, żeby wróciła na odpowiednie tory. I ta inicjatywa, którą oddaliśmy rywalowi, spowodowała, że zasłużenie zabrali 3 punkty.
No, pierwsze pogratulować nasze zespolu. Mislim, disza bila taka dużo, dużo walki, mogli smo widzieć disza na meczu i dużo dobrych obrona bramkarza, to disza bih chciał pogratulować mojemu kolegu Wiśnie. I nie wiem co, jeszcze mamy, nie wiem disza jakie są wyniki z tej ligi, ale jeszcze jeden mecz musimy wygrać, żeby byli pewni i utrzymali się.
Prosiłbym o wsparcie dla zespołu, tak? Jest to, jeżeli chodzi o moją osobę, jest to jeden z ostatnich meczów w Mielcu i no, prosiłbym o to, żeby wspierali na dobre i na złe ten klub, bo nie zawsze tak jest. Ja rozumiem, że zdaję sobie z tego sprawę, że wygrana ma wielu ojców, natomiast porażka jest zawsze sierotą i my z tym wszystkim zostajemy. Tak jak mówię, więcej zaufania do nas jako do zespołu, do nas jako do sztabu, do klubu. I tak jak mówię, no, Nie ukrywam, że tej publiczności takiej prawdziwej, takiego prawdziwego dopingu przez cały sezon nam brakowało. Może to by był nasz dodatkowy element tego, tak? Natomiast, tak jak mówię, no, jeden z ostatnich moich meczy w Mielcu i mówię, no, chciałbym wszystkim podziękować za współpracę.